Sponsorem serii Adventech jest Komputronik. Pierwszą ciekawostką w dzisiejszym odcinku jest to, że Dagmara Kotu, która operuje w tym momencie aparatem, ma czkawkę, więc czasami będziecie mogli zobaczyć takie...
Akurat teraz mi się nie chce.
Czyli już nie ma tej ciekawostki. Ale drugą ciekawostką, albo raczej ciekawostkiem jest dzisiejszy gość, bo znany jest z internetu w, na wielu portalach ty w sumie występowałeś. I w gry online pracowałeś, i swój kanał prowadziłeś. Gospoda.
R P G.
To razem trzeba mówić zawsze?
Tak, tak, tak. Wiesz, to już jest trademark.
Gospoda R P G, na pewno tego pana znacie, to pan Mateusz we własnej osobie. I żeby wszystko pasowało, ze względu na R P G i inne takie, takie rzeczy, to trzeba mieć wtedy do tego wszystkiego dobrą wyobraźnię. Co ci to przypomina?
Bibułę.
Trzy pradawne scrolle, które są chronione przez wielkiego smoka. W dzisiejszym odcinku możesz wybrać jeden z nich.
Czyli to jest trochę jak w Dragon Ball, tylko nie spełniasz życzeń, tylko dajesz mi zwoje.
Wybierasz jednego z questów, tylko właśnie masz trzy różne, które możesz wybrać i teraz trafiłeś na jeden z nich.
Wszystko jasne. Mam rozpieczętować?
Rozpie... O, już zobacz, jest wkrętka. Rozpieczętuj.
No, powiem ci, jeśli chodzi o gospodarowanie miejscem, co oznacza dziewięć?
Pod dziewiątką kryje się największa nagroda.
Ale trafił!
Największą nagrodę trafiłeś.
Okej.
I ona będzie twoim prezentem, tylko jest na tyle duża, że nie chciało mi się jej pakować.
Doceniam. Ja jestem najgorszy w pakowaniu czegokolwiek, więc... A jakie były jeszcze numery? Było siedem, albo trzy, albo jeden?
No było. Czy już, już wiesz, z czego się możesz spodziewać?
Z Biblii?
Chodźmy i rozpakujmy.
Pozbawiłem się jednego ze zmysłów tylko po to, żebyś mógł mnie zaskoczyć.
Miejmy nadzieję, że innego zmysłu twoi sąsiedzi nie mają bardzo wyostrzonego, bo jakiś czas temu pewna firma znana, lubiana i kochana wypuściła pewien sprzęt, którego byłem mega, ale to mega ciekaw.
Ja tylko chciałem zaznaczyć, że zza kulis brzmiało to, jakbyście chowali tam zwłoki. Ja wiem, że ja często gram w Simsy i robię im złe rzeczy, ale nie musieliście.
Ale pewna firma, i możesz już otworzyć oczy, jakiś czas temu wypuściła swoje własne głośniki gamingowe. I byłem mega ciekaw tego, jak one będą brzmieć. Nie wiem, jakie masz stosunki ze swoimi sąsiadami, ale mogą się nieco pogorszyć, dlatego że wybierając totalnie na ślepo trafiłeś największy zestaw, czyli SteelSeries Arena dziewięć, który to składa się z subwoofera, dwóch przednich, dwóch tylnych głośników i jeszcze głośnika centralnego.
Ostatni raz system głośników miałem przy swoim drugim albo trzecim komputerze, bo korzystam z tych, które są wbudowane zawsze w monitor.
To myślę, że tutaj odczujesz dosyć sporą różnicę i między innymi, żeby różnicę znaleźć, to twoim zadaniem w dzisiejszym odcinku będzie porównać pomiędzy sobą te wszystkie trzy różne modele, co potrafią, z czego się tak naprawdę składają, jak brzmią, aby finalnie każdy wiedział, jak się, od czego się co różni, bo ja też się zastanawiam i nie wiem.
Mój sąsiad chyba jest D J-em, a przynajmniej tak bym zakładał. Przez ostatnie kilka tygodni pracuję nad jednym loopem i w kółko w kółko słyszę to samo. Przez chwilę jeszcze słyszałem Mariah Carey. Czy będę mógł z nim konkurować? Patrząc po gabarytach? No.
Bo śmiałeś się, że o, żeby nie rozwalać pudełka, tamten i jeden z tych zestawów będę mieć do odesłania rzeczywiście. Dziewiątka idzie w takim razie do ciebie, więc proszę nie rozrywać pudełka.
Ale to jest na pewno ten, który musisz odesłać?
Tak.
Rozwaliłeś.
Nie.
A ja przyniosłem wielkie opakowanie. Mam Q C K Prism pięć X L. Chyba to jest największa podkładka świecąca od Steela, którą mam nadzieję przykryjemy tutaj cały blat. cztery kilo ma, no.
Co, cztery kilo podkładki?
No popatrz się.
O człowieku, co tam jest?
No. Uwaga, patrzcie na to. To jest cztery kilo podkładki. I jeszcze co jest najlepsze, stół mamy zaokrąglony i podkładka też jest zaokrąglona. Zobaczymy, czy się spasuje.
Czy tak swoją drogą nie przydałby się tutaj Krycha, który powiedziałby swój trademarkowy tekst?
No, Krycha ma rację. Nie wiem, czy widzieliście nowy Apex dziewięć Mini. Mam go w tym momencie na testach. Co prawda teraz jest w pudełku, bo mam jeszcze inną klawiaturę na biurku swym.
Przyniosłeś tak gigantyczną podkładkę i tak małą klawiaturę?
Dla kontrastu.
Dobra, ja już się dopchałem.
Ale wielkie są te głośniki.
Są wielkie i powiem ci, że takie solidnej wagi.
Ty, rzeczywiście.
Tak solidnie, nie?
Na przykład jako myszkę weźmiemy sobie Aeroxa dziewięć, bo Aerox dziewięć ma bardzo dużo przycisków, więc to będzie bardzo ciekawie wyglądać z dużą ilością głośników.
A czy ty przynosisz wszystkie gadżety SteelSeries?
Żeby zrobić podświetlenie, bo te najwyższe mają dziewiątki i wszystko SteelSeries Engine. I nowe Arctis Nova trzy, bo też mają podświetlenie.
Ej, to jest psztyczek. I on włącza standby, a tu mamy jeszcze pokrętełko. I ono, ej, przyjemnie chodzi. Sprawdź.
Ale rzeczywiście jest mięciutki, bardzo no. fajny potencjometr. W ogóle to jest A U X, jest P C, jest headset, więc można się podłączyć.
Pamiętaj, żeby dotykać membran za każdym razem, żeby sprawdzić, jak działa bas.
Nie, nie róbcie tego.
Najlepiej nożem.
Podsłuchujemy trochę i wam powiemy co i jak. Te głośniki mają możliwość przełączania się pomiędzy dwoma źródłami, czyli mamy podpięte słuchawki za pomocą jacka z tyłu i możemy albo słuchać sobie na głośnikach, albo słuchać sobie na słuchawkach. Ale w przypadku MacBooka pojawia się pewien charakterystyczny problem, bo otóż to, jak się przełączamy na słuchawki, to odpala mi się Siri i też nie mogę do niej gadać. Sprawdźmy jeszcze na Windowsie, co się dzieje. Dźwięk leci z głośników, klikamy głośnik.
To jest kompatybilne z Windowsem, bo teraz słyszę non-stop.
A jak kliknę guziczek, to nawet działa szybciej.
O wiele szybciej. To jest spisek A I. Widzisz jakiegokolwiek asystenta? Nic. A Siri? Wiesz, jak się tłumaczy Siri? Literka po literce?
Super inteligentne rozwiązanie impresjonizmu.
Robo. Tak. Dokładnie tak. Proszę bardzo. Kto tu nosi foliowy kapelusik?
Z tyłu mamy wszystkie podłączenia możliwe, a z przodu mamy pokrętło do głośności i mamy ten magiczny guziczek, o którym rozmawialiśmy. Ale to, co mi się na przykład najbardziej podoba w tych głośnikach, to to, że one są bardzo dobrze wykonane i jeżeli są ustawione rzeczywiście niżej, to można je sobie przesunąć, sobie stiltować trochę w dół, trochę do góry. I w przypadku głośników może się wydawać, że to nie jest tak dużo, ale głośników nie mamy zazwyczaj zaraz przed sobą. I jeżeli je ustawimy na odpowiedniej odległości, no to ten dźwięk może dochodzić bezpośrednio z membran do nas.
To jest duży plus. Natomiast właśnie wykonanie super. Jakby czuć, że to jest solidniejszy plastik, nie sypie się azbest i tak dalej, ale jak przechodzimy do jakości dźwięku, to nagle Jak to nazwaliśmy? Ambientówki?
To są pierwsze głośniki ambientowe, dlatego że z nich dźwięk brzmi troszeczkę tak, jakbyśmy słuchali jakby zza drugiej ściany, bo część pasm jest po prostu moim zdaniem, nie tylko moim zdaniem, naszym tutaj wszystkich zdaniem, trochę wyciętych. Między innymi niskie tony są tutaj tak zaprojektowane, żeby nie wkurzały kogoś, kto siedzi w pokoju obok, bo nie ma ich zbyt dużo, raczej są na tyle obcięte, że jakbyśmy je puścili w pokoju obok, to byśmy nic nie słyszeli.
Czemuś musi służyć i zastanawiam się, czy to ma sens, co mówimy teraz, bo większość jednak takich consumer grade rzeczy ma podbity ten bas. Właśnie po to, żeby się wydawało, o wow, coś tam zamaskowaliśmy. Tutaj nie maskujemy, tylko mamy to pasmo takie bardzo wąskie.
Podobnie jest z wysokimi dźwiękami. Też jest pewien brak przy najwyższych częstotliwościach, przez co dźwięk nie jest tak klarowny i tak czysty, jak chciałoby się dźwięk słyszeć. Znaczy nie mówię o tym, że ten dźwięk jest fatalny, beznadziejny i zły, tylko trochę cena co do możliwości to...
No ten stosunek tutaj nie jest jakoś najlepszy, ale chwilę posłuchaliśmy, pokręciliśmy się i właśnie tło, ambient, to sobie gdzieś tam funkcjonowało w tle, to nie przeszkadza. To są głośniki, które mają nie przeszkadzać.
Głośniki nieprzeszkadzające. Jak one sobie stały, to mogliśmy normalnie rozmawiać, normalnie konwersować i nie było żadnego problemu ze zrozumieniem się. Do tego te głośniki były fajne, ale ja bym się raczej nie zdecydował tutaj na ten model. Miejmy nadzieję, że kolejny wyższy zaskoczy nas pozytywnie. Jeszcze jednej rzeczy zapomniałem powiedzieć. Te głośniki mają w sobie wbudowanego Bluetootha i można puszczać dwa źródła dźwięku naraz. Czyli na przykład Adaś puszczał ze swojego telefonu muzykę, my puszczaliśmy z laptopa, dwie rzeczy szły naraz. O tych poprzednich weźmiemy kolejne.
Wow, wow, jednak przejmuję ten kanał. Spójrzcie, moi drodzy, przede wszystkim wchodzimy poziom wyżej. Gaming, czujecie to? Powinniście czuć gaming. Otwieramy, nic nie wypada, tak są zapakowane. Obracamy i co tu jest? Pewnie podobne głośniki, tylko więcej?
Nie, poczekaj, nie tak się to wyciąga. Zobacz, jak Steel tutaj zadbał o komfort każdego.
A,
Jak mi nie spadnie, nie spadnie, ba nawet to jest najlepszy unboxing głośników w moim życiu.
nie spadnie bez od dołu. Tutaj buty, siódemki, tak.
Trochę tak wygląda. Ja wziąłem to, co mi się najbardziej zawsze podoba, czyli głośnik niskotonowy. Fajnie wygląda, troszeczkę jak Xbox. Od spodu jest sam głośnik, ma nóżki i mamy tutaj dziurę.
To ja z kolei mam element lampkowy. Trochę wygląda jak taki wektorowa wersja Blue Yeti.
Albo Among Us.
O nie. Czekaj, czy my już kwalifikujemy się pod te żarty Among Us i tak dalej? Ale solidne te kable.
Zobaczcie, wszystkie tutaj przewodziki już widać, że to jest półka wyżej. Miejmy nadzieję też, że same głośniki będą półka wyżej, bo widać, że konstrukcja nieco podobna, ale jednak inna.
Wiesz, czego mi brakuje?
Czego?
Przejściówki.
No, jest taka specyficzna, nie?
No taka nieeuropejska.
Adasiowi się udało w sumie znaleźć odpowiednią.
Ale jaki uroczy w ogóle. Wiesz, tutaj masz, hej, chcesz zrobić komuś krzywdę? Uderzając go w głowę. Hej, jestem, przewodzę prąd.
W ogóle wchodząc wyżej dostajemy znacznie więcej różnego rodzaju złączy. Jak sobie tutaj widzicie, tutaj mamy głośność subwoofera, mamy włącz, wyłącz, mamy złącze na U S B C, żeby się podpiąć do peceta, mamy lewy, prawy głośnik, mamy wejście i wyjście optyczne oraz mamy AUXa, więc jest więcej.
Świecą! Najważniejsze mimo wszystko, co może określić głośniki, to jest to, jak one brzmią. Przez feature'y przejdziemy, ale najważniejszy jest odsłuch, więc teraz dajcie nam chwilę. Podobnie jak w poprzednim modelu, mamy także pokrętło głośności oraz pojedynczy przycisk od spodu. Myślę, że to są zupełnie różne głośniki, tak jak spoglądam. Te dwa zero były większe, te są mniejsze. Pytanie, czy ze względu na to, że subwoofer nam powinien wypełnić te częstotliwości, czy to jest po prostu lepsza membrana, która sama w sobie będzie brzmieć lepiej niż na przykład ten zestaw Areny Trójki. Mamy equalizer, gdzie możemy sobie poustawiać, ale dajmy sobie flata. Kiedy jest timeout do podświetlenia, a to jest podświetlenie, można zmienić podświetlenie, ale color shift w sumie jest najfajniejszy, bo jak damy sobie pojedynczy kolor, to, to nigdy nie będzie tak fajnie brzmia- wyglądało, chociaż jest też audio visualizer. Wejdźmy tutaj na przykład i zmieńmy zamiast tego na single color i dajmy sobie zielony, nie umiem.
A masz wybrane które?
A, popatrzcie, bo tu, jak wejdziemy sobie do tego studia, a tutaj dajmy pojedynczy kolor.
O matko, to wygląda techniczniej.
Są różowe dwa?
Tak.
Czyli się da. Ale wracając, najważniejsze jest to, jak będą brzmieć. Choć dla was mogła to być chwila, dla nas minęła ponad godzina. I w tym można powiedzieć, że jesteśmy nieco osłuchani.
Wieczność.
Posprawdzaliśmy, jak te głośniki brzmią.
Lepiej niż poprzednie, z tym, że na logikę to tamte powinny brzmieć jak te.
Zgadzam się w pełni. Mianowicie niebo a ziemia. Jak podłączyliśmy te głośniki, to nagle słyszymy, kurczę, te głośniki brzmią ładnie. One są przyjemne. I naprawdę, w porównaniu do tamtych, jak już wybierać, to podobnie jak z samochodami. Nie to najniższe wyposażenie, tylko to średnie.
To pomiędzy.
I z tych ja bym był już zadowolony. Mimo wszystko im trochę brakuje góry tym razem.
W poprzednich mieliśmy problem, że brakowało nam trochę góry, trochę dołu. Dostaliśmy nieco większego braciszka w postaci subwoofera, uzupełnił ten brak dołów i teraz potrzebujemy czegoś, co uzupełni nam jeszcze góry.
Więc miejmy nadzieję, że kolejne głośniki, które będą mieć więcej głośników, dadzą nam tej góry. A jak będziemy coś więcej chcieli powiedzieć na temat głośników, to będzie w podsumowaniu. Więc odpakujmy dziewiątki i zbudujmy pełne stanowisko.
Jest tutaj za dużo głośników! Na Boga! Plus mamy reklamę wszystkich możliwych produktów, bo jest przestrzeń reklamowa. Front. Spodziewacie się, że coś zrobię, tak? Dlaczego czuję z tego jogurt? Czy głośniki pachną jogurtem?
Znaczy chyba karton to eko. Dobra, ale musimy jeszcze zrobić resztę stanowiska, nie? Zaczynamy od podkładki. Mamy jeden tylny głośnik, bo to jest w ogóle ciekawostka na temat tych głośników. Mamy tutaj system pięć jeden, czyli mamy pięć głośników takich ogólnych oraz jeden niskotonowy, czyli subwoofer. Jeżeli chodzi o te nasze satelitki główne, to one wyglądają bardzo podobnie, jeśli nie tak samo jak w przypadku poprzednich siódemek, ale te nie mają tutaj panelu kontrolnego, bo tutaj się podłącza pilota.
Jeszcze mamy gwincik.
Gwinty są rzeczywiście w głośnikach tylnych i głośniki tylnie są o tyle ciekawie skonstruowane, że w przypadku prawego mamy wejście zwykłe, takie powiedziałbym cinczowe, które wpinamy sobie do tego głośnika i on jest spięty z lewym głośnikiem. Zasilany jest tylko i wyłącznie prawy.
Więc ten wrzucimy sobie na tył i z tego będzie zasilanie z tego, więc jest mniej kabli do ciągnięcia, bo te głośniki też są bezprzewodowe, połączone... Połą... Panel kontrolny z głośnika jest zastępowany za pomocą takiego pilota. W całości jego się wpina z tyłu i wtedy możemy spokojnie te głośniki rozstawić sobie szerzej, a sterować głośnością możemy za pomocą tego.
Nie za dużo kabli, gdzie to jeszcze wpiąć?
Wpinamy też z tyłu. Ogółem zasada jest taka, jak się przyjrzycie, to fajnie to wygląda, bo mamy tak, lewy głośnik, prawy głośnik, mamy głośnik niskotonowy, czyli on będzie robić natomiast ten jest centralny i on będzie głównie odpowiadać na przykład za wokale podczas jakichś dialogów w filmie i tak dalej. Z niego będzie głównie szedł dźwięk, żebyśmy dobrze słyszeli, tak jak ja mówię do was, tak mój głos powinien teoretycznie sobie głównie iść z tego, chyba że chcemy uzyskać efekt jakiś stereo, to wtedy one są trochę poprzesuwane, ale zazwyczaj dialogi bardzo mocno są na tym skupione. Ale oprócz tych głośników mamy dodatkowo jeszcze dwie satelitki, które sobie wrzucimy na tył i one nie bez powodu są tutaj zaopatrzone w gwinty dodatkowe, żeby móc je w łatwy sposób i ładny zapakować z tyłu. My użyjemy do tego po prostu statywów, bo żyjemy statywami. Zresztą widzicie, przez całą serię to jest jeden statyw i jeszcze nikt nie zwrócił na to uwagi.
Ja mogę stać tak, żeby go zasłaniać w każdym kolejnym odcinku.
Dobra, akurat serię kończymy, to niewiele nam zostało.
No ale to zawsze wiesz, może jeszcze na święta pojadę do domu czy coś.
Patrz, jakie fajne, nie? A wiecie, co robimy w tym momencie? Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo mamy tutaj dosyć spore natężenie, zwłaszcza niskich częstotliwości. Otóż robiliśmy testy i możecie zobaczyć, że mamy rozłożonych tych głośników masakrycznie dużo. Możecie się zastanawiać dlaczego. Dlatego, że chcieliśmy dla was zrobić porównanie i sami się sobie zdziwiliśmy.
Bo prawda jest taka, że im wyżej idziemy, tym ta jakość staje się lepsza.
Zaczęliśmy się zastanawiać w ogóle dlaczego, bo zmieniliśmy tak naprawdę siódemki na dziewiątki i wydawać by się mogło, że to powinno być tak naprawdę to samo, bo taki sam subwoofer, takie same satelitki z przodu, ale dźwięk jednak był nieco inny. Otóż siódemki w porównaniu do dziewiątek to są dodatkowe głośniki, zwłaszcza te z tyłu, które tutaj widać. I myśleliśmy z samego początku, że to jest zaletą tych głośników wyższych, że im mamy więcej głośników, tym ten dźwięk będzie lepszy, ale jednak mocno się zdziwiliśmy, jak zaczęliśmy testować basy.
Bo subwoofery nagle okazało się, że mimo tego, że z zewnątrz absolutnie są do siebie podobne, wręcz identyczne, to w którymś momencie coś zaczęło nam zgrzytać. Okazało się, że razem z numerkiem podskoczyliśmy też w kwestii częstotliwości.
Otóż w momencie, kiedy odpaliliśmy sobie online Tone Generator, gdzie generowaliśmy sobie dźwięk, dzięki czemu możecie zobaczyć, jak ten głośnik powoli sobie drży, no to subwoofer z niższego modelu był w stanie wygenerować dźwięki o wyższej częstotliwości. Czyli co to znaczy? To było pełniejsze. Dziewiątki miały pełniejszy subwoofer i ten dźwięk był taki, przez co zyskiwaliśmy szersze spektrum częstotliwości i po prostu nam się lepiej tego dźwięku słuchało.
Głębszy, cięższy.
Więc mamy to poparte testami bezpośrednimi, nawet tutaj możecie zobaczyć. Są takie stronki tego typu Online Tone Generator, gdzie możecie sobie wygenerować taki dźwięk i ja wam pokażę, bo część rzeczy będziecie w stanie usłyszeć. Patrz, jak się rusza. Widzisz?
Tymczasem tutaj, bo tutaj mamy dziewiątki, tu mamy siódemki. Jesteśmy na ośmiu hercach.
I to jest praktycznie dźwięk niesłyszalny dla ludzkiego ucha. Jak sobie zwiększymy herce, będzie nam szybciej drżeć ten głośnik i w momencie, w którym dochodzimy do jakichś trzydziestu pięciu czterdziestu herców, to w momencie gdzieś trzydzieści siedem ten jest znacznie gorzej słyszalny, natomiast ten już zaczyna generować ten fajny dół.
Odlatujemy powoli.
Im bardziej będziemy szli do góry, to już te czterdzieści siedem, pięćdziesiąt, czuć takie dudnienie, które kochają sąsiedzi. W momencie, kiedy odpaliliśmy sobie Star Warsy i oglądaliśmy rzeczywiście dźwięk w pięć jeden, były bardzo przyjemne. Dzięki temu, że mamy tutaj rzeczywiście głośnik centralny i te głośniki są tak ustawione, żeby używać ich przy komputerze, to nie przeszkadzało to, że mieliśmy ten głośnik dosyć blisko siebie, bo już kombinowałem wcześniej z soundbarem, który wrzuciłem do małego pomieszczenia i niestety, ale w takiej sytuacji ten dźwięk był aż zbyt pomieszany. Soundbar taki na przykład pod telewizorem potrzebuje znacznie więcej miejsca. Natomiast te głośniki były o wiele, o wiele przyjemniejsze.
Dodatkowo tutaj słyszeliśmy w miarę crystal clear wszelkiego typu dialogi. Słyszeliśmy na bokach to, co miało być na bokach i tyły, mimo tego, że od czasu do czasu coś nam gdzieś zgrzytało i wpadaliśmy w pewną paranoję, to też jakby do całego tego filmowego doświadczenia to pasowało. Do oglądania super.
W momencie samego użytkowania, jak dla mnie to są fajne głośniki. Jedynym mankamentem tutaj, jaki się pojawia tak naprawdę i największym zgrzytem, to wydaje mi się, że to jest cena, bo przychodzi nam naprawdę dużo zapłacić za ten zestaw. Ale jeżeli ja bym miał wybierać zestaw dla siebie, to zdecydowanie chciałbym wylosować tak samo dziewiątkę jak pan Mateusz na samym początku, bo te głośniki rzeczywiście czuć, że brzmią najlepiej. Pomiędzy trójkami a siódemkami
Niebo a ziemia. Przeskok był gigantyczny i nagle okazuje się, że te trójki dalej przy tej półce cenowej, no to jest ten zgrzyt, o którym mówisz.
jeszcze jest jedna kwestia, jak odpalicie sobie na takich głośnikach pięć jeden na przykład muzykę, to dźwięk będzie wam szedł tak naprawdę z trzech głośników. Lewego, prawego i niskotonowego. Żeby temu zapobiec i żeby na przykład słyszeć muzykę ze wszystkich głośników, która nie jest tak zmiksowana oryginalnie, to jest taka mała opcja, bo w zestawie jest pilocik. Wejdziemy sobie w ustawienia audio, mamy equalizer, jakieś inne ustawienia, ale jest pięć jeden upmix, czyli to sobie odpalamy, przerzucamy na on i wtedy ze wszystkich głośników ten dźwięk sobie wybrzmiewa. To jest bardzo fajne rozwiązanie, jak chcemy sobie posłuchać po prostu muzyki, oglądając stare albumy rodzinne podczas Wigilii.
Macie dziwne praktyki. Słuchacie muzyki do oglądania albumów?
Dobrze, żeby mieć takie tło.
PowerPoint, słyszałeś o tym?
Pograliśmy jeszcze trochę i posprawdzaliśmy i rzeczywiście wkroczenie w świat elektronicznej rozrywki, czyli po prostu odpaliliśmy Alana Wake'a, to jest zupełnie gra niebo a ziemia, jak słuchasz to na słuchawkach, a jak słuchasz to w rzeczywistości. I jak odpaliliśmy gry Alana Wake'a, później...
Apex.
O rany, jak się przyjemnie grało.
Ja jestem jednym z super fanów Alana Wake'a i o wiele przyjemniej jest jednak nawet w tej sekwencji początkowej słyszeć, że wow, tutaj gdzieś za mną leci to tornado. Nawet jak się odwróciłem do kogoś, kto do mnie mówił, sama świadomość, że wiem, że to jest za mną, to jest takie czysto ludzkie, wręcz, wiesz, bestialskie, zwierzęce.
Moje wrażenie jest takie, jak miałbym wybierać któryś z tych głośników, to ja zdecydowanie postawiłbym na dziewiątki, ze względu na to, że ten bas jest znacznie pełniejszy, dźwięk jest o wiele przyjemniejszy i choć nie wszystkie tytuły, nie wszystkie gry, nie każda muzyka pójdzie nam na wszystkich kanałach oryginalnie, To jak już wybierać, to wybierałbym zdecydowanie dziewiątki, ślepo bym szedł w tą stronę.
Ale dowiedzieliśmy się, że G T A dwa ma pięć jeden, dowiedzieliśmy się, że Command and Conquer ma każdy Assassin i każdy Batman, więc
Więc gier jest mnóstwo. Co do siódemek, tu bym się zastanawiał, czy jest sens. W sensie już lepiej wolałbym dopłacić do dziewiątek, wszystko brzmi lepiej, a masz ogromną ilość głośników. Jakby ceny tutaj nie można brać pod uwagę.
No cenę trzeba brać pod uwagę.
Ja wiem, no ale jakbyśmy brali pod uwagę, no to te głośniki są zbyt drogie, nie?
przepłacone.
Jak na swoje możliwości. No. Ale jeżeli wyrzucamy sobie ten faktor ceny, to dziewiątki zdecydowanie...
Dziewiątki zdecydowanie, potem przechodzimy do siódemek, które okej, ale faktycznie lepiej dopłacić, natomiast trójki.
Ja bym ich nie brał po prostu pod uwagę. I to szczerze wam mówię z ręką na sercu, trochę się zawiodłem na tym, że ten dźwięk nie jest taki pełny, choć te same satelitki w sobie one są dosyć spore, to mam wrażenie, że lepiej ten dźwięk można by było wysterować i ten dźwięk mógłby brzmieć po prostu lepiej. A przy okazji nie świecą, więc jak dla mnie nie.
Innymi słowy, im wyżej, tym pełniej, jeśli chodzi o spektrum.
Spodziewałem się więcej, spodziewałem się lepiej, ale nie czuję się rozczarowany. Uważam, że Arena dziewiątki jak najbardziej, jak dla mnie spoko. Przy okazji jeszcze sprawdziliśmy możliwości oświetlenia i rzeczywiście da się dopasować oświetlenie L E D ów względem tego, co jest na ekranie, ale to jest temat rozwojowy w samym programowaniu Steela, więc głęboko nie wchodziliśmy, bo też nie wszystkie sprzęty tutaj były kompatybilne z tym.
Z samego poziomu kontrolera możemy ustawić tryby świecenia, możemy ustawić konkretne kolory, więc jeżeli komuś nie chce się software'owo grzebać, to ciężko było nam się dogadać co do czasu.
O.
Rozjazdy, świąteczne rzeczy. Bardzo chciałem, żeby nie przychodzić tutaj z pustymi rękami i chciałem upiec ciastka, bo mało osób wie, ale jestem też cukiernikiem.
Tak?
Tak.
I teraz o tym mówisz na sam koniec?
Pierwszy raz mnie zaprosiłeś! Chciałem zrobić ciastka, nie wyszło. Następnym razem, jak się spotkamy, przyniosę ci ciastka. A tymczasem dziękuję za bardzo miło spędzony wieczór i noc w sumie.
Tak czy siak, linki do wszystkich głośników znajdują się na dole w opisie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i cóż, kanał pana Mateusza, Gospoda, gdzie prowadzi swoje sesje R P G.
Autoryzuję. Gospoda R P G, zapraszam bardzo serdecznie. Zapraszam też na podcast Koszmarne Horrory.
To byłoby na tyle. Poprzedni odcinek, losowy filmik, kanał Gospoda. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!